Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play metin2 na serwerze Anadolu, na serwerze w sumie tureckim. Także dzisiaj, co dzisiaj? Pobiegamy trochę DT, pobijemy troszeczkę Metinów w DT, no i polepszamy troszkę u Kowala, no i ulepszymy też, możliwe, albo i nie ulepszymy. Będzie potrójna próba stalki na 9, także biegaliśmy w trójkę, ja, Olo i Tinek. Bo solo ja nie potrafiłem tego ustać, a na początku myślę, że nie było niczego lepszego, jeżeli chodzi o zarabianie. Stąd moje yangi, tak można to ująć, bo ulepszałem jakieś łzy na 8, feniksy na 8, stalki na 8, czakry na 6, bo tam shurikeny z plusem, a shurikeny były drogie, truty na 7, 6, 7 raczej. No i tak to mniej więcej wyglądało, więc ja was zostawiam z klipami, jeżeli wam się podoba, pamiętajcie o ocenie, subskrypcji, o komentarzu, jeżeli coś poprawić, zmienić, to śmiało, także zostawiam was z klipami ze streama, także trzymajcie się, miłego oglądania i do następnego, pa pa! O, 3-2 dla Kowala.
Ile jeszcze? Dwa konta?
Ogólnie 7.
No to jeszcze możesz wygrać tą battle. No tak.
Ile mówiłem? 3-2 dla Kowala?
3-2, no.
4-2 dla Kowala.
No i ostatnie.
Co masz zrobić z tymi butami? Plus 8 chcę. Plus 8 mają być, rozumiesz? Plus 8.
Może być.
A, nieźle. Czyli ile przegrałem?
2 do 5.
5-2 dla Kowala tym razem. Tą moc wiesz. Moc kogoś tam.
Nie wiem.
Energia, amfetamina.
Tak, no o to chodzi.
Aż tak może?
Może być, no.
Czuję lagency.
Dobra, jakie Q? Uwaga. Dla mentala.
No dobra.
Zgadujcie.
No, duchowe.
Nie.
Nie, uderzenie miecza.
Nie.
Walnięcie.
Tak.
No ale teoretycznie niebieska chyba też za bardzo nie kosztuje.
No.
Za branzę i nasior, tak?
No, opłacać?
No
Kolce.
Tak.
sztyletów.
Okej.
Kolce nie.
Takie drogie?
O, Olo, zgadnij. Archer.
Nie wiem. Aha, trująca.
No blisko.
No nie wiem, czekaj, bo myślę.
Ognista. Co możesz skleić?
No kurwa chłopie, dawaj, daj emocje, to
Lego co może skleić, kurwa.
Jubiler, ja pierdolę.
pokażę ci, co mogę skleić.
Nie pierdol, że jubiler. Gdzie go wydarmosił?
No tu go biłem.
Nie pierdol. Mam nadzieję, że trolujesz, nie?
No kurwa, chciałem trollować przecież, kurwa.
Ja pierdol.
Ja na hakry czekam.
Andrzej Gołota. I podbródkowy.
Jeszcze czuję, że będę miał 4-0.
Ja pierdolę. Emergency.
4-0, że przegrasz, czy że wygrasz?
Nie, że 4 itemy spalę. Tak czuję.
I emergency jest 1-0 dla Kowala.
Czyli 4-0 w topa. 0-4.
2-0 dla Kowala. No puść mnie,
Tak czułem. 4-0.
Ja mam 2-0. Ja mam 2-0 dla Kowala. 4-0 dla Kowala. 5-0 mówiłem?
Tak.
O.
6-0 dla Kowala.
Tyle, Tomek.
Nie 7?
Ja pierdolę, no.
Klikam górę.
No wszystko zeżarło, kurwa.
O, no to chłop zrobił 11-0.
Ja pierdolę, to on z Tinkiem, kurwa, w enemy gra. No ja pierdolę, no.
Wszystko to emocje dajesz, nie chciałeś dać.
Wyświetlać.
Ale jak dasz emocje, ok? Dasz pierw emocje, a później ci daję.
Kurwa, ku ci nie dropnie. Wiedziałem, że ci ku dropnie. Oddawaj to, kurwa.
Aaaa! <laughs>
Aura, pozdro.
Oddawaj to.
Purpura, pozdro. Nie żartuję.
Oddawaj to, kurwa, złodzieju.
Masakra, Tomek, masakra.
No, wypierdalasz stąd. Wypierdalasz, Tinek.
O!
Wypierdalaj stąd. Tylko tobie wszystko dropi, on...
Aura! Aura!
Idź stąd.
Weź se podnieś. Wiecie, że na 9 wcale nie będzie lepiej.
Ty. Ej, no wypierdalaj, Tinek.
Zajebiście!
Idź stąd.
Zajebiście! O chuj, czarowane!
Idź stąd. Tinek, kurwa.
Kurwa, w końcu się DT zwróci.
Ej, jak chłopie ci dropło, jak ci teraz dropnie, to ja sobą nie idę więcej.
He. Czemu?
No, dla Tomaszka, kurwa.
Ty, oddawaj to, kurwa, złodzieju.
Rozedrzeć, to nad 100 nie kosztuje. Weź se.
To możesz się zawsze rozedrzeć, nie?
A, chuj w to.
Z niego nie leci?
Leci z klata.
To napierdalaj, ty, to co ty, chłopie, pedek może ze szkody, nie?
<laughs>
Kowal jest.
Co tam trzeba?
Zbroja.
O, na to czekaliśmy, kurwa!
No to czekałem, kurwa.
A?
Na to czekaliśmy wszyscy.
Teraz tylko, że...
Dobra, są Avengersi, witam serdecznie. Witam na dzisiejszym szkoleniu. Ulepszenia zbroi na plus 8. Oho, zajebiście.
Dobra.
1-0 dla Kowala.
Kowal kontra 4 stalki na 8.
<gasps> Ja pierdolę! 1-1. Witam. 2-1.
Się kurwa odchodzi po kolei, ty jakbyś jedzenie zgarniał, kurwa, w jakimś chłopie w więzieniu, nie?
Ty chyba nie wiesz,
Aha.
Po kolei, nie?
jak to działa.
3-0 i tu nie mam jagów, kurwa.
3-0?
No, wszystko.
Ulepszyło ci?
Tak. Co kurwa jeszcze?
0-3.
No to 0-4.
2.
2-2.
2-2. A ty. Uch, emergency. Bufix. 3-2 dla Kowala. 3-3. I ostateczny. Czy z przewrotki? Czy z przewrotki będzie? Kogo dla kogo? 4-3 dla Kowala.
Ty tak, na 8?
4, 3.
Jebał.
<laughs> Tinek to jest...
Przecież stoję, kurwa, no gdzie?
O!
Ty.
Falwczoldża. Ty, dla nich.
Kogoś fasolę ma.
Falwczoldża. Co tam słychać? Mięsny, co tam słychać? Ty, Tinek, coś dla ciebie, weź se zobacz.
Poka.
I to se zobacz, i to też se zobacz, jak coś.
Zajebiste. Czy stopie pierdolnisz się na tym, na healerze.
Nie, tam ci się przyda.
To dla siebie.
No.
No dobra. To się pobawimy. Zobacz, co na 9 trzeba.
Chłopie, jakąś chujnię.
Jakiś kurwa symbol wojownika psa albo jakąś grzywę.
Ja strzelam jakieś gówno, które... Stop.
Symbol wojownika. Albo grzyb.
Jakiś matowy plus, czy coś jakieś takie kurwa dziwne.
No się uderzy jakieś coś z ognistej.
No zajebiście, kurwa. Kudla tego leży, nikt nie podniesie. Morzowy szpon, bezszelestny chód, indyk.
No to zajebiste te kucie oddaje.
Matowy lód dwa razy.
Plus, minus.
Zwykły.
Kurwa, że Sohana na 9, ale ja.
Ty, ja mam pomysł, ja mam pomysł. Ja mam pomysł.
No.
Dam każdemu po jednym i ulepszymy w tym samym momencie.
Mhm.
Dobry pomysł?
Mhm.
<laughs> No.
Ty, pień, Tomek, bierz na gildię.
Podnieś ten lód wieloryba.
O! Przyniosę. Szkoda dla Olafa.
Duchowy cios.
Nie gitara.
Ty, ale widzę, że na tym kurwa tych metinach to te kół to lecą najgorszy krab jaki może być.
No. A jak?
Jak warta więcej niż Bodzio, to co czemu nie?
Na pewno więcej.
No tak.
Co ja mam zrobić? Dodawa kulka. 650, czyli 4. W bójku. 1, 3. Drożej. No jak wyprzedany? Kto jest kurwa złodziejem? Dobra, chodźcie. Tam gdzie zawsze stoję.
To jest to.
Dobra.
Jakiś chłopie puszek tam szczeka, nie? Psy dupą szczekają.
A, już. Nie, 10 sekund.
A, w tym przejściu, no.
Chłopie, jakbym jakiś Dying Lighta grał, nie? Jakieś takie dźwięki. Krwawa perła Olomonej. No i damy jakby... Że dajcie ok, że jak będę, jak jest tak, nie?
No.
I na 3...
No.
Powiedzcie, jak będziecie mieć. Na 3 klikamy.
Dawaj 150K jeszcze na lepszej.
Ty, Tinek.
Nie żartuję. No dobra.
Gotowi?
No. Tak.
3, 4.
Paliło.
Paliło.
To jak się nazywa, czy mu weszło. Hop tak ulepszył, że kurwa go z Discorda wyjebało, nie?
Ty.
No i wbił.
Pił.
No i cac.
Czyli jeszcze jedna dla Tinka. No przecież gramy w trójkę, no to kurwa teraz będę tobie jakby robił, a później Olafowi, bo Olafo jest najdroższy.
To mam ci tą siódemkę dać?
Niewiarygodne. No daj, daj.
Czego niewiarygodne?
Dałbym z 5 dych, że mi to spali.
Kurwa, ale te stalki dobrze oddało.
Ale to strasznie...
To jest...
Przecież to jest stalka, to jest jak truta. No kurwa, jak trut tyle potrafi spalić.
Nie no, te truty to, nie, te truty to pali jak pojebane, bez jaj.
Nie, truty pali jak...
One są na 7,5, one są też wyższe levelowo.
Pokaż, pokaż. Zobacz, pokazuję po każdym.
Czekaj.
Czekaj.
No, co się da? No miks, kurwa.
Czego nie patrzę. Mix.
Kolejny miks.
Zwierz, mix.
Kolejny miks.
Mix.
Dobra, NNA teraz. Kolejny miks.
Turbo mix.
No, dobra, jeszcze 4 można wjebać. 20 diabły.
Diabły. O.
BHB NNO.
No szkoda, no. No bez no to...
Dalej miks.
Turbo znowu jakieś.
Daj kurwa 20 na DT.
Skąd piąte bony bierzecie?
No dupa znowu. Tak.
Dobra, teraz. Chuj.
Skąd? No z Isu, nie? A skąd mam wziąć? Znowu dupa. Strasznie to wchodzi, kurwa, na tym globcu. Nie, co ja gadam?
No, ale nie wiem, czy jej nie zostawić.
Tysiące.
Nie, jeszcze.
Jeszcze je dojebiesz? Czajnik?
No, jeszcze raz, no. No, jak nie wejdzie, to po prostu chuj. No dobra, już ci nie pokazuję. Miks, kurwa. Kolejny miks.
Żadne N nawet nie weszło, kurwa?
No, kolejny miks i się zmienił jeden bon, zajebiście. I kurwa, i kolejny miks.
<laughs> Kurwa, z 4 na orki zmieniło się 6.
Coś tego typu, to też.
Chyba że NNO.
Dobra, jeszcze 4, pierdolę.
Czy mi NNO nie weszło, kurwa.
I ostatnie.
Gość co rozchodniaka robi. Ostatni. Ostatni. No to ostatni.
Gówno. Gówno. 20 diabły, kurwa, 8 inta. Bez NNO i ostatnia zmianka. 20 diabły. Odporność na spowolnienie, kurwa. Nieumarłe 10. 10 zwierzęta, 10 mistyki zostawiam to już w pizdu.